Dzień dobry, Anna Nowosielska. Zapraszam na przegląd najciekawszych ekologicznych informacji z naszego regionu. Dziesiątki filmowych produkcji i tysiące uczestników. Za nami trzecia edycja Green Film Festival. Główną nagrodę zdobył film Kraina Miodu.
Te filmy mają tą cechę, że one właśnie mają boleć i że właśnie następuje jakieś oczyszczenie, katarzis. I dzięki temu myślę, że znajduje się jakaś siła do tego, aby jednak nie pozwolić i czynić ten świat lepszym.
Green Film Festival to element szerszego planu ochrony środowiska, czyli EkoMałopolska.
Dzięki festiwalom, dzięki ekspresji artysty jesteśmy dotrzeć w stanie do jak największej liczby osób. To ważne, że mówimy o smogu, mówimy o kwestiach związanych z czystością, mówimy o śmieciach, o odpadach, mówimy o ważnych sprawach, które tak naprawdę zaczynają się od nas.
Ma zostać uchwalony pod koniec września, ale już narosło wokół niego sporo mitów. Postanowiliśmy je zweryfikować. Czy to prawda, że już niedługo kilkuletnie samochody, szczególnie diesle, nie będą mogły wjechać do miast?
To nieprawda. Wariant, który jest prezentowany, zakłada, że kompetencje w sprawie tworzenia ograniczeń, ale przede wszystkim odstępstw od nich będzie w rękach Rady Miasta Krakowa. W związku z tym dzisiaj my tworzymy, dajemy pewne ramy, w oparciu o które w przyszłości, jeżeli tak jak mówię, powstaną pewne ramy formalno-prawne, najpierw ustawa, a później kompetencje Rady Miasta Krakowa, która określi szczegóły.
A czy obowiązujący w Krakowie zakaz palenia węglem i drewnem lada moment obejmie całą Małopolskę?
Program ochrony powietrza nie wykracza poza uchwałę antysmogową, on ją właściwie opisuje tylko w formule tego dokumentu. Żadne inne zobowiązania niż te, które do tej pory obowiązują, nie są przewidziane.
Jesteśmy tym, co jemy i pijemy. Najlepiej więc zrobić to samodzielnie z własnych owoców i warzyw. Ale co jeśli nie mamy odpowiedniego sprzętu? Tu z pomocą przychodzą inkubatory przetwórstwa lokalnego.
Jest duża możliwość przetwarzania tych zasobów produktów rolnych właśnie w naszym inkubatorze, który został wykonany wspólnie ze Stowarzyszeniem LGD Korzenna i pozyskaliśmy tutaj środki częściowo właśnie w ramach funkcjonowania lokalnej grupy działania na Śliwkowym Szlaku.
W pierwszej części jabłka są myte, idą na taśmę, na podajnik do młynka, są później mielone i na taśmę, która wyciska sok. Przeważnie głównie wszyscy przywożą swoje, ale też kupują, nie? Na własne potrzeby.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia za tydzień.